Dzień dobry Państwu. Nazywam się Grzegorz Leśniak i chciałbym przedstawić Puls Rynku, czyli nasz tygodniowy komentarz ekonomiczny przygotowany dla doradców oraz klientów firmy Profit Doradcy Finansowi. Gdyby na zeszły tydzień na rynkach akcji spojrzeć tylko pod kątem statystyk z wyników indeksów giełdowych, to wygląda to całkiem nieźle. Zdecydowana większość głównych parkietów skończyła tydzień na plusach. Wciąż w górę pnie się amerykański Nasdaq, ale tym razem o podobną wartość dwóch procent wzrósł Dow Jones Industrial, chyba głównie za sprawą odrabiających straty notowań mniejszych banków. Polski wig też urósł o solidne jeden i jedną trzecią procenta, wig dwadzieścia nawet trochę mocniej, ale to był tydzień z ogromną zmiennością dla polskiego parkietu, gdzie najpierw we wtorek i środę mieliśmy mocne spadki, a potem w czwartek i piątek jeszcze mocniejsze odbicie. W Stanach inwestorzy teoretycznie mieli powód do optymizmu. Informacje z weekendu o porozumieniu politycznym w sprawie limitu zadłużenia przełożyły się na błyskawiczne procedowanie stosownych aktów prawnych, więc nie trzeba się już martwić. Przecież czysto teoretyczną możliwością bankructwa U S A. Teraz jednak pewnie inwestorzy przerzucą swą uwagę znowu głównie na działania Fedu, który, zwłaszcza przy wciąż świetnych danych z rynku pracy, może zdecydować się na przykręcenie jeszcze śruby inflacji. Trudno jednak znaleźć jednoznaczny powód tak dużej zmienności nastrojów nad Wisłą. Na przykład spływające dane makroekonomiczne miały raczej wydźwięk pozytywny. No, jeśli chodzi o poziom bezrobocia mierzony metodą stosowaną przez Eurostat, w końcu dogoniliśmy lidera, naszych południowych sąsiadów, i wspólnie z Czechami mamy ex aequo dwa i siedem dziesiątych procent bezrobotnych aktywnie poszukujących pracy. Okazuje się też, że właśnie osiągnęliśmy najwyższy poziom w Unii, jeśli chodzi o ilość samochodów na tysiąc mieszkańców, wyprzedzając takich krezusów jak mieszkańcy Luksemburga. Oczywiście pytanie, czy jest się z czego cieszyć, zważywszy, że nasze statystyki podbijają zapewne flotyllę poklepanych Passeratti w T D I K u, w których przede wszystkim Polska powiatowa próbuje dojeżdżać do pracy, szkoły czy sklepu, nie mając szans na skorzystanie z regularnej i taniej komunikacji zbiorowej.
Ale statystycznie sukces jest. Tak samo jak jako wielki sukces duża część mediów odtrąbiła szybki szacunek GUS-u mówiący o tym, że w maju ceny wzrosły o trzynaście procent. Tak, tylko o trzynaście procent, licząc rok do roku, ceny nam wzrosły, a przecież miesiąc wcześniej było czternaście i siedem dziesiątych procent, więc wśród co po niektórych dziennikarzy i komentatorów radość była taka, jakby inflacja spadła o trzynaście i to punktów procentowych, a nie po prostu wzrosła trochę mniej niż miesiąc wcześniej. W dodatkowy zachwyt wprawiło też niektórych to, że licząc miesiąc do miesiąca ceny ani drgnęły. Tyle że po tym, jak od początku roku zdążyły już urosnąć o pięć i sześć dziesiątych procent. Nie dziwi więc, że ktoś, kto najpewniej testował stronę W W W Narodowego Banku Polskiego, opublikował komunikat z posiedzenia R P P, które ma się dopiero odbyć, i ogłosił obniżkę stóp o pół procenta. Przy tak doskonałych danych byłby to absolutnie uzasadniony ruch na miarę wzorców tureckich. Państwo pewnie podejrzewacie, że sobie znowu śmieszkuję z naszych władz monetarnych, ale zapewniam Państwa śmiertelnie poważnie, w ogóle nie jest mi do śmiechu. Ale wracając do naszego małego śledztwa w sprawie tak dużej zeszłotygodniowej zmienności na warszawskiej giełdzie, to może trop prowadzi do zawirowań politycznych wokół ustawy nazwanej skrótowo Lex Tusk. A przecież jedna z agencji ratingowych opublikowała ostrzeżenie, że tak skandalicznie skonstruowane przepisy mogą pozbawić Polskę szans na unijne dopłaty. Swe dyplomatyczne zaniepokojenie wyraziły władze unijne, jak i Departament Stanu U S A, co chyba doprowadziło Andrzeja Dudę do iście cyrkowej wolty, w której w piątek swą propozycją nowelizacji ustawy de facto zawetował swój wcześniejszy poniedziałkowy podpis. No dobra, tym razem to naprawdę żartuję. Inwestorów zagranicznych guzik interesują nasze wewnętrzne polityczne przepychanki, zwłaszcza te na poziomie osiedlowej piaskownicy. Oczywiście kiedyś moment przegięcia może nastąpić i wtedy ucieczka zagranicznego kapitału może drogo kosztować nasze aktywa finansowe i w konsekwencji nasze portfele, ale wydaje się, że ta granica jest jeszcze wciąż przed nami. No to w końcu jaki był powód tej zeszłotygodniowej huśtawki nastrojów? A w sumie jakie to ma znaczenie? Wig, podobnie jak większość głównych indeksów giełdowych świata, jest od początku roku wyraźnie na plusie. Polska gospodarka trzyma się nieźle, nawet pomimo tego, że klasa polityczna rzuca jej kłody pod nogi praktycznie od zawsze. No i ta inflacja. Są analitycy, którzy wieszczą, że już we wrześniu zobaczymy jej jednocyfrowy poziom.
czyli jakieś dwa i pół trzykrotnie wyższy od tego, który jako cel założyła sobie Rada Polityki Pieniężnej. Dziękuję za uwagę i na kolejny Puls Rynku zapraszam w następny poniedziałek. Do zobaczenia.